Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft Hardcore. W dzisiejszym filmie powinniśmy wrócić, ale sobie teraz przypomniałem, że nie mamy jeszcze tego, nie zabraliśmy głowy smoka. Ale w którą to stronę było? Tam chyba w tamtą stronę mieliśmy wracać, no chyba to gdzieś tam będzie. Bo tutaj jest taka wielka przepaść. Nie, tu raczej tego nie będzie, bo tu nic nie ma. A nie, czy tam będzie, dobra. Chyba. Nie wiem, przejdźmy sobie tędy i zobaczymy. Ender Perła nam będzie potrzebna, by tam się z powrotem dostać. Więc... Nie. Dobra, mamy. I wychodzimy z powrotem na górę. Bo będzie łatwiej trafić z góry niż z dołu. Może stąd trafimy. Tam musimy rzucić, więc... Leci, nie, gdzieś indziej poleciała. No, poza poleciała. Więc musimy ubić kolejnego Endermana, ale tego to już bezpiecznie sobie ubijemy. Jak, jak wsiądzie do łódki, dobra. Nic. Dobra. Prawie nam spadła Enderperła.
Trochę źle, bo poszliśmy. Dobra, zejdźmy sobie niżej. I teraz tędy wyjdźmy. No tu jakieś jeszcze nie ma. Są poza. Dorzucimy, dorzucimy raczej. Tylko czy trafimy? Nie, no znów. Najwięcej problemów mamy z wyjściem tam na górę. Wsiadaj tu. Dobra, nie wsiada. Nie, wsiadł. Dobra, niszczymy i po prostu go ubijamy. Szybciej poszło. No dla bezpieczeństwa. No. Możemy wyjść na górę. Znów. I teraz od razu w tą stronę.
No stąd powinieni, po, powinienem trafić. Dobra, tak rzućmy. Dawaj. Jest! Ledwo, dobra. Dobra, udało się. Udało się. Leć, leć, leć. A nie za wysoko. To sobie tutaj, dobra, spadło. I weźmy już tą głowę smoka, która tutaj siedzi i czeka na nas. Raz się zgubiliśmy, aby tutaj dojść. Po raz drugi. Dobra, ubieramy elytrę i gdzie mamy lecieć? Gdzieś w tamtą stronę, no to dobra, lecimy. Lecimy jak najdalej. Gdzieś tutaj mamy? Chyba nie ma tu. Dobra, zamienimy sobie tutaj już zbrojkę. Zamiast elitry. I to chyba nie, nie ta strona. To chyba tam. No Enderman musiałeś. Dobra, idziemy dalej. Aby się tu wrócić do naszej już bazy. Naszej wioski. Dobra, tam jest End City, więc w, gdzieś w tą stronę. Chyba w tamtą. Chyba tutaj musimy przejść tędy i tam w prawo. No jest, gdzie idźmy. I jest tu jakieś przejście? Chyba tędy musimy dalej iść. Nie wiem.
Dobra, jesteśmy już prawie i wskakujemy. Przeszliśmy grę, ale jesteśmy już w bazie, dobra. Jesteśmy w bazie, noc się robi. My chodźmy tutaj od razu sobie odłożyć wszystkie zbrojki, do której to było skrzyni, tu chyba. E, dobra, odkładamy, ale nie bloczki. Teraz bloczki, mamy jakieś drewno, mamy. Odłóżmy tutaj, nie wiem. Nie wiem, gdzie endstone odłożyć. Dobra, żelazo to tutaj. Niżej. Żelazo jesteśmy bogaci, ale i tak odłóżmy, złoto też. Tu mamy kolejne żelazo nieprzepalone jeszcze. Tutaj mamy jakieś takie rzeczy losowe. Szmaragdy. pięćdziesiąt cztery szmaragdy mamy. Od razu. Mamy naprawę? Yy, nie mamy chyba. Nie mamy, ale czy mamy książkę? Książki mamy. Weźmy sobie jedną i wykupmy naprawę. Ale to już za dnia. Dobra. Yy, dobra, chodźmy sobie wykupić yy, naprawę. Gdzie jest ten osadnik? Tam jest osadnik. Chodź. Kupujemy. Mamy naprawę. I teraz sobie ją połączmy do elektry. Będziemy mieli przynajmniej samonaprawiającą się elektrę. Ale jej już tutaj sobie nie będziemy zdejmować z ekwipunku. Dobra, tutaj do niewiadomych bloczków sobie damy to. Mikstury już tutaj mamy na nie, po prostu miejsce tutaj jakieś. A no właśnie, czekaj. Książki trzeba będzie zrobić. Znaczy skrzynki. Dobra, jeszcze trochę. O tyle. Bierzemy pyk. I zróbmy sobie tyle na przykład. Ile będziemy mogli? No cztery. Ale to przynajmniej cztery. No i skrzynki sobie... Dobra, skrzynki to sobie możemy odłożyć na przykład tutaj. Tutaj jeszcze to. Ten kawałek też możemy tu odłożyć.
Głowę smoka, na głowę smoka będziemy musieli sobie zrobić jakieś miejsce, ale na razie niech tu będzie. A jeszcze zapomnieliśmy o jajku. No ale dobra, to kiedyś jeszcze pójdzie. Strzał nam tyle nie było potrzebne. Dobra, szmaragd sobie odłóżmy. Tutaj. Płomienny proszek, no możemy tutaj odłożyć. Albo lepiej tutaj do potek. Chyba się tutaj będzie sprzedawał. Tu mamy kości, nie wiem co one tu robią. Tu mamy jeszcze żelazo. To, to. Dobra, odłóżmy tutaj sobie te rzeczy. Żelazo tutaj sobie odłóżmy. Kości i strzały, resztę tutaj sobie odłóżmy. No sobie zostawmy jeden stack. Wodę sobie zostawmy. Tutaj mamy szarkery. Sobie tutaj tak układajmy. Zapalniczkę też sobie tutaj zostawmy. No i dobra. Tak sobie uporządkowaliśmy. No i to będzie raczej na tyle w dzisiejszym filmie. Zrobiliśmy dzisiaj dość dużo. Bardziej wróciliśmy z w ogóle endu. Więc do następnego filmu. Trzymajcie się. Pa.